Dzisiaj montujemy przewód w ziemi około tam dziesięć centymetrów. Żeby położyć przewód, musimy zmierzyć odległość. Odległość mamy około czterysta centymetrów, ponieważ jest to wys- przeszkoda wysoka. Żeby położyć przewód w ziemi, potrzebne jest takie narzędzie, czyli okraja-, okrajarka krawędziowa. Przed położeniem rozszerzamy darninę i zaczynamy kłaść. To jest pierwszy etap naszej, naszego. Przejdźmy do narożnika yy, trawnika i teraz ważna sprawa. Yy, przewód ograniczający przy chińskich robotach koszących musi zawsze iść jak trapez, czyli tak. Przy robotach koszących yy, Gardeny, yy, Stiga, yy, Stihl, Husqvarna przewód ograniczający rozprowadzamy pod kątem prostym. Jest to ważna sprawa, ponieważ yy, roboty chińskie mają inny układ yy, jeżdżenia po przewodzie ograniczającym. I one po prostu muszą mieć przewód położony w kształcie trapezu w narożniku, czyli kąt, kąt. No i wtedy przewód układamy w gruncie, ubijamy, najlepiej może być nawet kombinerkami, i młotkiem brukarskim chowamy, dobijamy darninę, żeby się zacisła w ziemi razem z przewodem. Przewód już mamy schowany w ziemi, <clears throat> ponad sto metrów. Teraz parę wskazówek na temat montażu stacji ładującej. Po pierwsze, stacja ładująca musi być na równym podłożu. Jeżeli jest piaszczyste podłoże przed stacją, należy coś, jakąś wycieraczkę, najlepiej gumową, podłożyć, żeby się koła nie buksowały przed wjazdem i wyjazdem do stacji. Ważna sprawa, jeżeli mamy przykładowo na stacji ładującej strzałkę w tym kierunku, w kierunku stacji, to trzeba zawsze pod spodem, zgodnie z tym, z tą strzałką w tym miejscu pociągnąć czyli kabel ograniczający i tutaj go podłączyć. Trzeba pamiętać, żeby przewód szedł w tym miejscu, gdzie jest ta strzałka. Jeśli chodzi o podłączenie, zawsze ten, który idzie pod stacją, podłączamy do czarnego, a ten, który idzie od stacji, do, podłączamy do czerwonego. Czyli ten, co idzie pod stacją, jest, idzie do czarnego, tamten do czerwonego. Gniazdo do ładowarki podłączamy, jest podłączone. Przy podłączeniu prądu zapykało.
Szpilki wbijamy szpilkami, żeby była stabilnie, to dobijamy jakimiś szpilkami plastikowymi. I tak podłączoną stację możemy podłączyć do prądu. Jedno, co jeszcze pamiętamy, to to, aby te dwie sztyce były dobrze podokręcone, bo może to grozić nie, braku ładowania robota. Włączyliśmy robota do stacji ładującej. Jeżeli się pali ta czerwona lampka, to znaczy, że robot się ładuje. Zaraz będziemy parować to z telefonem na Bluetooth, ponieważ ten robot jest na aplikację. Jeżeli przewód ograniczający by się przerwał, to znaczy, że będzie tutaj czerwona lampka i będzie wyłona, wył sygnał dźwięku.